Cześć, ja jestem Filip, a dzisiaj będziemy rozwiązywali quiz o Minecrafcie. Za każdą złą odpowiedź skaczę do tego basenu. Jeżeli takie filmy wam się podobają, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał tam na dole, aby kolejne filmy was nie ominęły. I co? Lecimy z quizem. A więc pierwsze pytanie, czy Endermany występują w Netherze? Szczerze? Nie wiem, kliknę tak. Naprawdę? Odpowiedź była nie. Lecimy. Uwaga. Czy ciasto jest pełnym blokiem? Nie. Dobrze odpowiedziałem. Czy creeper występują w Netherze? No oczywiście, że nie. Czy blok, y, czy blok zajmuje, ile blok zajmuje schody? Cały, druga, trzy czwarte, trzy, dwa, jeden. No oczywiście, trzy czwarte. Więc mamy dobrą odpowiedź. Sorry za moją grzywkę, <laughs> ale mi zimno jest. Czy zombie piglin występują tylko w Netherze? Oczywiście. Klikam. Dobra. Naprawdę? Ale zimno. Kolejne pytanie. <laughs> Czy villager może zamieszkać, zamienić się w zombie villagera? Oczywiście, że tak. Czy istnieje wodne zombie? Oczywiście, że tak. W którym roku powstał Minecraft? Według mnie to będzie dwa tysiące dziewiąty. Dobrze. No, ale mi zimno. Uff. Czy istnieje... Tak, okej. Istnieje pytanie strzelaj na... na... Chybił trafił. Od którego roku yy, grasz Minecraft? Okej, no to ja zaznaczę dwa tysiące dwudziesty, bo zacząłem grać. A więc mamy osiem na dziesięć punktów. Ale żeby nie było, po trzy, dwa, jeden. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć! Ale zimno. Ja będę chory przez te filmy.